Liczby lekcji religii, niekonstytucyjne, jak stwierdził Trybunał Konstytucyjny kilka dni temu. Zniechęcanie w sposób prawny dzieci do nieuczestniczenia w tych zajęciach. I wreszcie to wprowadzanie obowiązkowej, wulgarnej edukacji seksualnej dla niepoznaki nazwanej edukacją zdrowotną. Szanowni Państwo, polska konstytucja, tak jak wszystkie konstytucje na świecie, powstała jako element ochrony obywateli przed złą władzą. I także polska konstytucja w dwóch miejscach wskazuje, uznaje, gwarantuje prawo rodziców do wychowania dzieci zgodnie z ich przekonaniami, szczególnie w kwestiach moralności i religijności. I my z tych praw mamy obowiązek skorzystać dla ochrony naszych dzieci. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Tak dla edukacji, nie dla deprawacji. Tak, tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Szanowni Państwo, na koniec chciałbym przypomnieć postać księdza Mateusza Jeża, sercanina, reprezentanta tego samego zgromadzenia, co chociażby ksiądz Michał Olszewski, autora kolęd, które już za chwilę, za trzy cztery tygodnie będziemy śpiewać w polskich kościołach, ale co mniej znane, autora dopisanej ostatniej zwrotki Roty, Doroty Marii Konopnickiej. Ksiądz Mateusz Jeż jeszcze w dziewiętnastym wieku pisał: nie damy dzieciom wiary kraść przez złe, bezbożne szkoły. Choćbyśmy mieli trupem paść, próżne wrogów mozoły. Nie puścim diabła w szkoły próg. Tak nam dopomóż Bóg.
Nam dopomóż Bóg!
Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! I powiedzmy głośno politykom: nie oddamy naszych dzieci! Nie oddamy naszych dzieci! Nie oddamy naszych dzieci! I przypomnijmy im jeszcze, w nawiązaniu do tego, co mówił doktor Barciński, że polska rodzina, chłopak i dziewczyna. Polska rodzina, chłopak i dziewczyna. Polska rodzina, chłopak i dziewczyna. I chciałem teraz bardzo serdecznie zaprosić i proszę też Państwa o brawa. Chciałem zaprosić pana redaktora Jana Pospieszalskiego, który temat zmian w edukacji nagłaśnia od bardzo długiego czasu.
Witam bardzo serdecznie, kochani.
Cóż więcej powiedzieć?
Witam was wszystkich. Wiem, że są ludzie z Gniezna. Przed chwilą widziałem ludzi z mojej rodzinnej Częstochowy. Są również politycy. Podobno są politycy również Koalicji Obywatelskiej, ale jest, widzę, jest Ania, są politycy Konfederacji, Prawa i Sprawiedliwości. Cieszę się, że, że jesteśmy w tak licznym gronie. Moi drodzy, do tego, co zostało powiedziane, dodam tylko krótko informację o tym, kto tą edukację zdrowotną chce do polskich szkół wprowadzać. A więc pani Barbara Nowacka, dzisiaj postrzegana jako polityk Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej. Ale przecież przypomnijmy sobie, że pani Barbara Nowacka kilka lat temu zaczynała w formacji Twój Ruch z panem Januszem Palikotem. On ganiał po konferencjach prasowych z gadżetami erotycznymi. On również e, chciał rewolucjonizować polskie obyczaje. A ona, pani Barbara Nowacka, jego towarzyszka partyjna, zapowiadała utworzenie koalicji antykonserwatywnej. Jeżeli pod pojęciem konserwatyzm rozumiemy ochronę ładu społecznego, ochronę rodziny, ochronę tradycji, ochronę wartości wspólnotowych czy naszej cywilizacji, to ona chciała tą koalicją niszczyć to wszystko, wypowiedzieć porządek społeczny, zniszczyć ład, zniszczyć państwo, zniszczyć rodzinę. To był jej program. I dzisiaj nie dziwię się, że realizuje ten program w, w polskich szkołach. I ona dokładnie w systemie edukacji chce wprowadzać te rewolucyjne, niszczące, szkodliwe zmiany. Dlatego nic dziwnego, że poprosiła o to pana profesora Zbigniewa Izdebskiego. Kim jest Zbigniew Izdebski? No, Zbigniew Izdebski jest seksuologiem, ale nie ma żadnego wykształcenia medycznego, nie ma przygotowania klinicznego. On studiował i pisał pracę tylko z dziedziny nauki społecznej czy nauk społecznych. I tak jak pani Barbara Nowacka nie ma szczęścia do swojego przyjaciela partyjnego, bo chwilowo możemy o nim mówić Janusz P., tak również pan Zbigniew Izdebski nie ma szczęścia do swoich współpracowników, ponieważ jego długoletnim współpracownikiem i przyjacielem był Andrzej Samson, który wylądował za kratami na podstawie jedenastu zarzutów, z czego trzech, trzy, trzy były na tyle prawomocne, że został już osadzony w więzieniu prawomocnym wyrokiem sądu za pedofilię, za y, inne czynności sektua- seksualne z kilkuletnimi niepełnosprawnymi dziećmi. W związku z tym tenże Zbigniew Izdebski, seksuolog, przyjaźniąc się i współpracując z Samsonem, jest tak kompetentnym seksuologiem, że nie rozpoznał zaburzeń u swojego przyjaciela. Nie rozpoznał, że współpracuje z osobą głęboko zaburzoną, że współpracuje po prostu z pedofilem. Zbigniew Izdebski jest również przedstawicielem Instytutu Kinseya na Polskę. Alfred Kinsey był twórcą fake nauki.
Absolut, absurdów naukowych i fałszywych raportów, które są opisane dzisiaj w filmach, w książkach. Wybitna profesor prawa i medycyny pani Judith Ramsey opisuje w książce Zbrodnia i nauka, co Kinsey wyprawiał z, nawet z dwumiesięcznymi dziećmi, edukując, znaczy edukując, błagam, no, deprawując i prowadząc eksperymenty seksualne na tych dzieciach. W związku z tym dzisiaj człowiek, który szczyci się przynależnością do Instytutu Kinseya, będzie wprowadzał edukację, tak zwaną edukację zdrowotną. Nie dajmy się na to nabrać. Nie dajmy się oszukać tym, tym zwodniczym tytułom, bo generalnie przypominam, że edukacja, ta standardy edukacji seksualnej, które by, były wprowadzane kilka lat temu jako standardy W H O, też nazywały się standardami edukacji zdrowotnej i były realizowane przez niemiecką, niemiecki instytut z Kolonii. Także ostrzegam rodzice, prawo jest po naszej stronie. To, co powiedział pan Zbigniew, co, to, co powiedział pan Zbigniew Barciński, my musimy dzisiaj być bardzo czujni. Artykuł dwieście Kodeksu Karnego, punkt trzeci mówi wyraźnie, kto nieletnim przed piętnastym rokiem życia pokazuje treści pornograficzne, kto przekazuje treści pornograficzne, podlega karze do lat trzech. Rodzice, zadzwońcie na policję, to jest sprawa dla prokuratury. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Tak dla edukacji!
Nie.
Tak!
Dla...
Tak!
Nie!
Witamy Kraków! Witamy Jasło! Witamy Krosno!
Flagi w górę!
Witamy Rzeszów! Brawa! Z takich krańców Polski do nas przyjechaliście. Dziękujemy za biało-czerwone flagi!
Dziękujemy za transparenty Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, za te, które sami też zrobiliście.
Podnieście je wysoko! Prace domowe łączą rodzinę. Step, stop seksualizacji! Nie chcemy! Chcemy Mickiewicza i poezji jego, a nie seksualizacji dziecka niewinnego. Dziękujemy, że przyjechaliśmy, że tworzymy jedną dużą grupę.
I powiedzmy jeszcze w nawiązaniu do tego, co powiedział redaktor Pospieszalski. Chcemy fachowców, nie genderowców!
Chcemy fachowców, nie genderowców! Chcemy fachowców, nie genderowców!
Chcemy fachowców, nie genderowców!
Kochani, specjalnie na naszą manifestację, aby wyrazić z nami solidarność, wesprzeć nas w słusznej walce o nasze prawa i przestrzec przed tym, co może się stać, jeśli nie zawalczymy teraz. Przybyli goście z zagranicy, którym teraz oddamy głos. Tłumaczyć będzie Magdalena Czarnik.